No, serdecznie witamy wszystkich hodowców ponownie od Jana Bocheńczaka, bo tutaj jak się przyjedzie, my od czwartku tu jesteśmy, to nie idzie praktycznie wyjechać. Można zwiedzać, akurat zobaczmy, teraz jest pogoda piękna. Wczoraj padało, a gdzie już był lot, lot widzieliśmy, no się spóźniliśmy.
Troszkę już
Ale teraz zastaliśmy jeszcze, to na już koniec się przyszliśmy pożegnać i zastaliśmy Jana, jak karmi nasze tutaj te gołębie z ligi. Popatrz, czekaj, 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 tu już im sypnąłeś, tak?
Tak, tak, no to są te tak zwane zwykłe, <laughs> niezaciemniane.
O. No to są te późniejsze teraz, tak?
Tak, one tam część tak jeszcze nie ma takiego apetytu, ale tu jest już naprawdę fajny apetyt.
No. O.
I co zauważyłem, już 10 dni zaciemniam i widzę, że już dużo puszczają piórek po szyjach, po tym już ładnie się pierzą.
Aha. 10 dni dopiero są zaciemniane.
Tak, dopiero 10 dni, bo ja 60 dni zaciemniam, czyli od początku maja do końca.
O. Zdzichu Lademan chyba też zaciemnia, z tego co pamiętam. Nam też radził, ale niestety nie mieliśmy czasu zrobić tych rolet. Spróbujemy to kiedy indziej może, ale na razie też tak tradycyjnie robimy. O. Tym dałeś więcej, widzę.
Tak, tak, no bo tu ich jest więcej, no.
No, ja oczywiście, jak najbardziej.
I zwłaszcza zaciemniane, to właśnie to nie wszyscy wiedzą, że zaciemniane to właśnie się pierzą, jak się je zaciemnia, więc one potrzebują bardzo dużo jedzenia i dobrego, no.
O to chodzi, powiedz, o w zaciemnianiu nam o to chodzi, żeby one miały jak najwięcej tego upierzenia.
Tak, przepierzone, no to jest po prostu, no szczerze powiedziawszy, to my je oszukujemy, bo zmieniamy im porę roku, one się przepierzą szybko, no i później jesienią jak są loty, to one myślą, że jest wiosna, wtedy są pełne wigoru, no i fajnie wtedy latają.
Mhm. O, jeszcze raz sobie popatrzymy.
Później ładnie apetyt mają wszystkie, walczą ostro o karmę, no i karmę bardzo dobrą dostają.
O. Dobra. No nic, będziemy sobie tutaj namiętnie obserwować. Następnym razem, kiedy przyjedziemy, to już będzie ta woliera tu z przodu.
Tak, tak, myślę, że na pewno.
Będzie można... My się też postaramy zrobić tak, żeby ten system online nam te wyniki wszystkie wyświetlał. Tam dzisiaj trochę sobie zdjęć zerżnęliśmy niejako rozwiązania techniczne, które producent ma na niektórych układach i myślę, że uda nam się je zastąpić innymi urządzeniami powszechnie dostępnymi na rynku, żeby też cena była konkretna i wszystko dobrze funkcjonowało. Także Jan, już się żegnamy. Do zobaczenia. Tu wszystkich też zachęcamy, bo przyjazd do kolegi Jana to jest nie tylko, że tutaj Jana odwiedzamy, tutaj można u pani Zosi, to jest twoja ciocia,
Tak, tak, żony mojej, a moja też, można powiedzieć.
twojej żony, no tam ciocia i tam jest pensjonat, można bardzo mile spędzić tam czas, tam jest wszystko, wyżywienie, internet jest bardzo szybki, nawet teraz światłowód został założony, to jest szybszy niż ja mam u siebie na wsi, tam gdzie mieszkam. No i też tutaj można zwiedzić w okolicy, pełno jest teraz pensjonatów, można zwiedzać, szlaki są otwarte, dzisiaj byliśmy w Zakopanem, naprawdę jest fajnie.
No już właśnie otworzyli.
Także zachęcamy wszystkich, można przyjechać tutaj do gołębi, tutaj z Janem będzie się rozmawiać, ale żonę, dzieci można wysłać tutaj na różne atrakcje, co tutaj są przygotowane.
Nie ma problemu, zapraszam. Dokładnie, dokładnie.
Dziękujemy, do zobaczenia, dobry lot.
Do zobaczenia. Dobry lot.